Wow, jakie macie ciekawe smakołyki. Kto będzie pierwszy? Julie?
Okay.
Zaczynaj. Mam żelkowe ludziki. Zaraz spróbuję. Mmm, jakie dobre i kwaśne. Ale i tak mi smakują. Chcę zjeść więcej. O, tak. Patrzcie, zjadłam całą paczkę. Aj! Julie, jesteś taka zabawna, kiedy jesz coś kwaśnego. No troszkę mnie wykręciło. Britney, kontynuuj. Z chęcią. Mam truskawkowe poki. To mój ulubiony smak. Zaczynam degustację.
Yes!
O tak, co za uczta. Wręcz nierealnie pyszna. Sorry, ale nie mam zamiaru się dzielić. Wszystko zjem sama. Wiecie, co zrobić, żeby truskawkowe poki były jeszcze smaczniejsze? Dodać syropu truskawkowego. Nigdy nie można przesadzić z truskawkami. No to próbuję. O tak, to i tak było przepyszne. A teraz jest miliard razy pyszniejsze. Jak ty to wszystko w sobie mieścisz? To sekret. Kurczę, już się skończyło. Alex, możesz już pić swoją kolę.
Okay.
Szybko się uwinę. Czarny kolor czyni kolę bardzo brutalnym napojem. Mmm, pyszna. Oj, przepraszam. Dobra, jak mam to wypić? Wiem. Użyję sprawdzonej metody i wezmę słomkę. Będzie szybko i smacznie. O, jestem już zmęczony. Ale z taką grupą wsparcia nie tylko dam radę wypić kolę, ale mógłbym przebiec maraton dookoła świata. Skończyłem. To było coś. Dzięki, dziewczyny. O kurcze! Alex, przestań, zaraz zdmuchniesz dziewczyny. Dziewczyny, chwyćcie się krzeseł, to może pomóc. Uczono mnie, że nie można tego powstrzymywać. O rany, co z moimi uszami? Są czarne. O matko, Britney! Ja mam różowe. A Julie uszy zrobiły się niebieskie. Widocznie takie są konsekwencje. Britney dostała różowe pianki marshmallow. Alex dużą czekoladową kulę. A Julie żelkowego misia. Jest taki duży. Jak smakuje?
Hey!
Ej, może chcecie spróbować? No jasne. No to trzymajcie. Uwierzyliście, naiwniacy? Oczywiście, że wam go nie dam. Jest tylko mój. Jest taki dobry.
O tak, niebieskie jedzenie jest świetne. Głowa jest smaczna, łapki też. Cały smakuje rewelacyjnie. To prawdziwa uczta. Kto następny? Ja chcę! Ciekawe, czy w środku tej kuli coś jest. Muszę to sprawdzić. Rozbijamy! Wow, w środku jest mnóstwo czekoladowych kulek. Ale to tylko dla mnie, więc nie róbcie sobie nadziei. O tak, jakie to jest pyszne! Nie mogę się oderwać. Sorry, dziewczyny, czekolada uderzyła mi do głowy. A teraz najlepsza część. Wrzucanie małych czekoladowych kulek do ust. Fajnie mi wychodzi ich łapanie. Została ostatnia kulka. Britney, możesz zaczynać. No nareszcie. Jakie słodkie różowe serduszka. Są naprawdę dobre. Ciekawe, ile dam rady zjeść za jednym razem. Napiszcie w komentarzach, ile pianek włożyłam do ust. I jeszcze trochę się zmieści. Jak to? Skończyły się? Fajnie wyglądam, co? I jeszcze jak! Tu się nie ma z czego śmiać. Jestem już zmęczona tym żuciem. Coś mi nie wychodzi. Co robić? Hmm, zaraz ci pomogę. Spróbujmy w ten sposób. To chyba działa. Przeżyłaś to. Nie ma za co, ale postaraj się nie wpakować więcej w takie kłopoty. Ojej, co się dzieje? Moje usta zrobiły się różowe. Wasze też są kolorowe. Alex, czarna szminka bardzo ci pasuje. No fajnie tańczycie, ale sprawdźmy, co dostaliście. Julie ma paczkę chipsów Takis. Alex dostał ogromną czekoladową babeczkę. Britney, a ty z czego się tak cieszysz? Wow, gigantyczne różowe Oreo. No co za szczęście. O rany, jest takie twarde. Nie tak łatwo je ugryźć. Trzeba coś wymyślić. Wiem. Kiedyś trenowałam karate, więc czas przypomnieć sobie stare umiejętności. Mała Britney zaraz skopie tyłek temu Oreo. A ja! A ja! Tak lepiej. Dziękuję, moi drodzy. Wracam do swojego poprzedniego wyglądu. I w końcu mogę spróbować Oreo. Mmm, to jest takie dobre. Nawet nie macie pojęcia. To było najsmaczniejsze ciastko w moim życiu. Teraz moja kolej. Hurra! Nie mogę się doczekać, kiedy spróbuję tych niebieskich chipsów Takis. Jakie dobre i ostre! Chcę więcej. Polecam wszystkim spróbować tego pikantnego smaku.
O rany! Te chipsy są ekstremalnie ostre! O matko! Nie przewidziałam tego! Pomocy! O, mam tu przecież wiadro z wodą! Julie, uratuję cię! I co? Czujesz się lepiej? Uff, dzięki, Alex, uratowałeś mnie. A teraz zajmij się swoją babeczką. O tak, tak długo na to czekałem. Jaki pyszny krem, palce lizać. Julie, a może zrobimy mu psikusa? Co ty na to? Jestem za. Coś mi mówi, że Alex nie będzie zadowolony. Ale to takie zabawne. Nie spodziewałem się tego po was. Ale krem jest naprawdę pyszny. Dobra, zdejmę z twarzy cały krem i go zjem. W sumie nic takiego się nie stało. A resztę można wytrzeć szmatką. Gotowe. Znowu jestem przystojniakiem, dziewczyny. Ojej, moja szyja zrobiła się niebieska. Czyli nas też to czeka. Tak, też mamy kolorowe szyje. Co będzie dalej? Alex ma ogromne pudełko czarnego makaronu, Britney różową słodką pizzę, a Julie naleśniki. Tym razem Alex chce zacząć pierwszy. Jestem taki głodny. Myślę, że taka porcja powinna mi wystarczyć. Spróbuję. Mmm, pyszne. Ale będę jadł całą wieczność tymi pałeczkami. Zrobię to rękami, będzie szybciej i jeszcze smaczniej. Dziewczyny, szkoda, że nie wiecie, jakie to było pyszne. Skończyłem. Julie, teraz ty.
Okay.
Nie ma problemu. Chcę zacząć od borówek. To moje ulubione owoce. A teraz można spróbować naleśnika. Mmm, jaki dobry. Czas na kolejnego. A może przestraszę pozostałych? Jestem naleśnikowym potworem, arr! Wystraszyliście się? Ja nie. Dobra, to jem dalej. Jeszcze jeden naleśnik. I nie zapominamy o borówkach. To było super. Britney, możesz zaczynać. Ekstra! Chcę zjeść pizzę w nowy, fajny sposób. Widziałem go na TikToku. Trzeba pokroić pizzę w wężyka. A teraz można próbować. Wow, jaka ona jest pyszna! No moi kochani, to był prawdziwy odjazd. Ojej, coś się dzieje! Wygląda na kolejne malowanie. Wasze twarze są całkowicie pokolorowane. A co z Britney? Britney też.
Ojej, a gdzie wy jesteście? O, tutaj w kuchni. Jest i babcia. A wy co tacy kolorowi? Czy to Halloween? To nie przejdzie. Babcia zaraz się wami zajmie. W mojej ulubionej apteczce mam wszystko, co trzeba. Po jednej tabletce dla każdego. Otwierać mi tu buzię. Julie, ty pierwsza. Brawo. Alex i Britney. No i jak się czujecie? Lepiej? Dziękujemy, babciu. Jesteś super. Nie, wypuśćcie nas. Oj, co to jest? Mia, spójrz. Tam są kłódki. Jeden, dwa, trzy, cztery, siedem. Aj!
Oh my God.
Coś tam jest. Trzeba to sprawdzić. Hmm. Może pociągnijmy za tę linę? No dobra. Ciekawe, co tam będzie. Wow, to skittlesy. Wiadro pełne cukierków. Ale to jest dobre. Mia, sprawdź swoje wiaderko. Zaraz się dowiemy, co jest w moim. Mam nadzieję, że też słodycze. O rety, co to jest? Fuj!
Oh my God.
Wyglądasz przezabawnie. Masakra. Ale zaraz, coś tu jest. Mari, to klucz. Zaraz się stąd wydostaniemy. Do której kłódki pasuje? Chyba do tej. Tak, zgadza się. Przytulasek? Oj, lepiej nie. O, następne zadanie. Trzeba sprawdzić, z czym mamy do czynienia. Kto tworzy? Kamień, nożyce, papier, ty!
Oh.
No dobra, zobaczmy. Co to jest? Aj! Tam są robaki! Uspokój się, przecież cię nie zjedzą. Musimy zdobyć klucz. Dobra. Fuj, masakra, obrzydlistwo. Mam. Ale co to jest? Nie wygląda jak klucz. Trzeba to sprawdzić.
Hmm.
A, już rozumiem. To kod od drugiej kłódki. Widzisz? Otworzyła się. Hurra, mamy to! Ciekawe, co nas teraz czeka. Patrz, pudełko, z którego wystają słomki do koktajlu.
Yummy.
Nie chcę tego pić. No dobra, ja pierwsza. Fu, to jest obrzydliwe. Nie da się tego pić. Dawaj, Mari, teraz ty. Wow, to jest naprawdę dobre. Pycha, chcę jeszcze. Co jest? Poczęstujesz mnie?
Hmm.
Nie, to moje.
Ach, jakie to pyszne. Ale klucza nie ma. Musi być w twojej szklance. No nie. Dobra, czego się nie robi dla wolności.
Hmm?
O! Jest i kluczyk. Znalazłam go.
Oh.
Pospieszmy się i otwórzmy trzecią kłódkę. Hurra, świetny z nas zespół. Co to? Otworzysz? Nie. Znowu muszę zaczynać.
Oh.
O, to czekoladowa babeczka z orzechami.
Awesome!
Jaka pyszna. Mm. Ej, Mia!
Oh.
Dobra, moja kolej. O, jakiś pistolet. Ciekawe, jak działa. Ej, uważaj z tym! Nie martw się, trzymaj.
Hmm.
I jak to działa? Dziwny jakiś. Dobra, nie mamy czasu. Otwórz ostatni sejf. Sprawdźmy. Fu, to kawałek śmierdzącego sera. Zaraz zwymiotuję.
Oh.
Wiem, co z nim zrobić. Ojej, zamienił się w tęczowy tort. Tylko spójrz. Z chęcią go zjem. Jest pyszny. A ja? Oczywiście. Proszę bardzo, masz połowę. Mniam, mniam.
What?
Ups. Co się dzieje? Zadławiłaś się? Pomogę ci. Mija, to klucz. Hurra! Pospieszmy się i otwórzmy kłódkę. Super, znowu nam się udało. Jeszcze raz? Zobaczmy, co tam jest.
Hmm?
Czas na wyliczankę. Ene, due, rike, fake. Co, ja? No dobra. Ojej, tam coś się rusza. To mysz! Boję się myszy! Dobra, wdech i wydech. Spokojnie. Znalazłam. Znowu jakiś kot. Kłódka numer pięć. To było łatwe. Do dzieła. Znowu słomki.
Yummy.
Może tym razem dostanę coś smacznego.
Hmm?
Zaczynam. No dobra. Wow, to kola! Uwielbiam kolę. Ale klucza w niej nie ma.
Yummy.
No.
No to teraz ja. Fuj, co za ohyda.
What?
Nie dam rady tego pić.
Bingo!
Ale mam pomysł. Wezmę magiczny pistolet. Teraz na pewno tam jest coś smacznego. Powodzenia. O tak, to pyszny koktajl.
No i co? Nic nie ma. Dobra, żartowałam. Tu jest klucz. Marii, mogę ja to zrobić? Hurra! I następne zadanie za trzy, dwa, jeden. Działamy! Oho! Otwieraj pierwsza.
No.
Nie, twoja kolej. No dobra, co tu jest? Ojej! Co to takiego? Ale cię urządzili! Twoja kolej. Okej, otwieram. O kurcze! Teraz to ciebie nieźle urządzili. O nie, to farba! Czego się śmiejesz? Otwieraj. Nie chcę. Losujmy. Raz, dwa, trzy. Remis. Zrobimy to razem. Oto i on, ostatni klucz. Hurra, wolność nadchodzi. Gratulacje, zdobyłyście ostatni klucz. Pora otworzyć. Tak, udało nam się. Juhu! Wolność! Gdzie my jesteśmy? Nie wiem. Ej, jesteśmy tutaj. Jak się stąd wydostaniemy? Ile tu kłódek? Utknęłyśmy tu na zawsze. Czekaj, cicho. O, mamusiu! Chodź, zobaczymy, co to. Zaczynamy. Deszcz z paskudnych, kolorowych skittlesów. Nie możecie mnie tym zaskoczyć. Zawsze jestem przygotowana. Uwielbiam skittlesy! Są takie kolorowe i fajne! No co? A, okej, jestem gotowa. Ja też chcę coś smacznego. Co za ohyda! Co to, surowe jajka? Coś utknęło mi we włosach. Kluczyk, patrz, Wednesday! Hurra, daj przytulaska! Szybko otwieraj to. Pomarańczowy klucz, pomarańczowy zamek. Udało się! Przybijmy sobie piątkę, żartuję. To nie było śmieszne. Nowe wyzwanie. Jakieś słomki. Czyli trzeba coś pić. Ty pierwsza. No dobra, to ja spróbuję. Fu, ohyda! Mmm, całkiem smaczne. Spadaj stąd. O tak, to jest to. Nic nie masz? Nic. Ale jak to? Czyli będę musiała wypić to paskudztwo. Oj, to jest nie do zniesienia. Ale dla dobra challenge'u muszę to skończyć.
O, jest klucz! Hurra! Zaraz otworzę drugi zamek. Otwieraj. W porządku, w porządku. Co, już potańczyć nie wolno? I jeszcze jeden. Ojej, boję się. Enid, odczep się ode mnie. Sprawdźmy, co tam jest. Ty zaczynasz. Nie! Proponuję pojedynek na palce. O tak! Wygrałam! Dobra. Co tam jest w środku? Hmm, żelkowy miś? Z łatwością sobie z nim poradzę. Wow, niezły apetyt. Zobaczmy, co ja dostałam. O rany! To czekoladowy aparat. Zaraz go spróbuję. Ojej! Zamienił żelkowego misia w czekoladę. Nieźle. Wednesday, daj mi kawałek. Jeszcze czego? Jakie to jest pyszne. Palce lizać. Co by tu jeszcze sfotografować? Może ciebie? Dobra, dobra, otwieram. Duże łapki. Ochyda. Trzymaj to ode mnie z daleka. Właśnie je trzeba sfotografować. O, teraz to wygląda apetycznie. Smacznego. Jakie pyszności! Sorry, Wednesday, ale ja nie jadłam czekoladowego misia. Patrz, trzeci klucz. Super, udało nam się! Oj, jak to boli! Brawo, Wednesday! Zostaw uszy. Boję się. Nie martw się, zaraz się dowiem, co jest w środku. Coś lepkiego, oślizgłego, jakaś ochyda. No i co tam jest? Coś fajnego, Enid. No to ja sprawdzę. O nie! To coś oślizgłego. I zielonego, jak smarki. Fu, ochyda. A co to? Jakieś numerki? Już wszystko wiem, to hasło. Co to może znaczyć? Otwarte. Idziemy dalej. Ojej, oślepiło mnie. Nic nie widzę. Gdzie jesteś? Pomogę ci, chodź. Wszystko okej? Tak. Hmm, znowu jakieś tajemnicze napoje. Tym razem ty pierwsza. Dobra.
O nie! Jakie to jest paskudne! Ale muszę to skończyć. Wypiłam. Oj! A co to za chemiczny atak? Zdarza się. A może drugi napój będzie smaczniejszy? Mmm, Coca-Cola jest super. Świetnie smakuje i można z nią zrobić mały żarcik. Wrzucamy dwa mentosy do butelki i budzimy Enid. Oj, odpoczęłam sobie. Czas spróbować mojego napoju. O rany! Co się dzieje? Mam coś w gardle. To kluczyk. Ej, Wednesday, a co ze mną? Mogłaś na mnie poczekać. Otwieraj. Gotowe. Trzy, dwa, jeden. Następne wyzwanie. Ciekawe, co tam jest. Sprawdź. La, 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 nic nie słyszę. Dobra, zrobię to sama. Hmm, całkiem miłe w dotyku. O, to robaki. Co za ohyda! Fu, zabierz to, paskudztwo! Nie wiem, co jej się nie podoba. Okej, chyba znalazłam karteczkę. Ej, patrz, co mam! To znowu kot! O, fu! Pospieszmy się i otwórzmy zamek. Gotowe. Została ostatnia kłódka. Ojej, czegoś takiego jeszcze nie widziałyśmy. Interesujące. Bu! Ojej! Hop, hop, kto tam? Boję się. A może to? Dobra, otwieram. Nie, nie mogę. Zacznijmy od tego. Tylko żeby tam nie było niczego ohydnego. Jestem gotowa. O, bańki mydlane! Ale fajnie! Ekstra! A dla mnie okropieństwo. Teraz twoja kolej. Otwieram. O nie. Już lepsze były te bańki mydlane. Daj mi spokój, Enid. Oj! Wszystko w porządku. W porządku. Otwieram. Ostatni kluczyk! Udało nam się! Hurra! Lecimy otwierać! Wednesday, otwieraj szybko! Zobacz! Jesteśmy wolne!